Witam, jestem Tornado. Dzisiaj jesteśmy na kanale Joker B G. Właśnie, jesteśmy na tym nubskim kanale. Obejrzymy sobie jego pierwszy filmik, prawda o szefie moim klanu Godzilla. Jego intro totalnie nubskie. No, subów ma mało, no. Dobra, trochę więcej niż ja. To są komentarze mój i nawet polskiego. Kotki i pandy, pozdrawiam was. Gówno. O, co to było? Jeszcze ta emotka, ta nubska, ta, która mnie chyba najbardziej wkurza. Tylko on jest kolega. To tam gada, to coś tam nubski jest.
Właśnie,
To jest żałosny ten napis. Nie wnikam w to. Właśnie. Tutaj gdzieś będzie o mnie fragment.
że I'm not Panda Y T to jeden z kilku dziesięciu, może kilkuset multikont polskiego. Popieram cię w Polsce w stu procentach.
Dalej sobie pominiemy. Tutaj krytykuję mój kanał.
Tornado.
Właśnie. To, że mamy tak samo na imię, to nie, nie oznacza, że jesteśmy multikami. Więc nie wiem, o co mu chodzi. Pominiemy sobie teraz na sam koniec, którym zdążył się pogrążyć.
Dobra, dam intro, outro i to co standardowo.
Jeszcze mój kolega grał w Brawla.
Na razie.
Ale to jest głośne. Ta emotka znowu mnie prześladuje.
Hva jeg gjør da? Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag.
To jest żałosne. Więc sobie to pominiemy. On pokazuje, że mamy jakieś multiki, ale on tym odcinkiem udowadnia, że nie mamy multi właśnie. Jeszcze ta muzyka smartfona. Nie lubię jej. Nie ma multi. Widzicie jakieś task Godzilla? Bo ja chyba nie widzę.
Jeszcze ta Tix kotka. Nie no, to jest po prostu żałosny typ. Więc ja się z wami żegnam. To było na tyle.
Główny.
Na razie.
Nie.